Do wyboru powiem prawdę, bo z tym samochodem, z tą taksówką bardzo trudne.
Z tym tutaj. O się dziewczyna chyba... Co tu się dzieje? Przesiadła się. O. No serio, gościu?
My mamy pierwszeństwo. Tak później. Tak przerwie egzaminator. Trzeba poczekać. On czekał, bo tam samochodów było za, na chodzie.
A jest, jest, on myślałam, że się włączy.
Samochodów było więcej, on puszczał ich więcej. No ale no nie rozumiem. Widać, że w niego wjedziemy i jedziemy w niego.
Tu też chyba nie zaskoczy, bo <laughs> też wiem, o co chodzi.
A zaskoczę może.
Może.
Pozmieniało się.
To zmieniło się?
No.
Okej.
W prawo skręcimy. A później w lewo na następnym skrzyżowaniu. No i błąd. My mamy pierwszeństwo.
Okay.
<laughs> Jedźmy, no. My przepuszczamy tylko tych sprzeciwka. My przepuszczamy tylko tych sprzeciwka. Mówię, że się pozmieniało. Teraz te drogi mają pierwszeństwo.
Okej.
Trzeba było na znaki patrzeć, a nie na pamięć jeździ to, co na filmach było widać.
Okay. <laughs> Dobra.
<laughs> Nie zaskoczy mnie pan.
Jaki <laughs> Może się uda.
<laughs>
Ale teraz dzięki tej sytuacji to zapamiętam.
No i jeszcze dodatkowo tutaj mamy ograniczenie do trzydziestu.
O tak.
I to, co przedziwne jest, to ograniczenie jest tylko w tym kierunku, w tym go nie ma.
Naprawdę?
Tak.
Okej.
Nie wiem, tam chyba znaku zapomnieli postawić, bo kiedyś była ta trzydziestka w obie strony.
Mhm. A jaki tam mieliśmy znak? Po prostu e, droga podporządkowana, tak?
Znak droga... E, e, znak taki ostrzegawczy jest.
Czy...
Będziemy tam zaraz jechać. Jest ostrzegawczy, że jest pierwszeństwo nasze i podporządkowana lewa i prawa.
Aha. Mhm.
W lewo jedziemy. Kierunkowskaz też dajemy. Oto kiedyś widziałem, że kursem zawadził ten krawężnik.
Zawadził.
Zawadził, ale tak trafił niefortunnie, że na połączenie tych granitów przerwał mi oponę.
Ojej.
Do wyrzucenia było.
O, ładne te krawężniki.
Ładnie wyglądają, ale tknąć to, to, to jest...
I w prawo pan mówił?
W lewo jedziemy.
O, tutaj taki zakręt.
Brak zatrzymania na drugim stopie.
<gasps> Tu jest drugi stop. Nie widziałam go. Naprawdę.
No.
O, fuck. Pierwszy raz coś takiego widzę, że były dwa stopy.
No jeden przed tramwajem, drugi przed ulicą.
Mm.
Trzeba było śmiało, byśmy zdążyli.
No nie wiem.
No.
Ja już parę razy
Na tramwaj zerknąć. Głównie ten, co jest na rondzie, bo my go przepuszczamy. Ten, co wjeżdża, przepuszcza nas.
Będzie duże miejsce, to muszę trochę bardziej brać poprawkę na to wszystko. Bo rzeczywiście, jak jest taka normalna przerwa, to jak się patrzy na światła tamtego, to, to, to działa.
To wystarczy. Mhm.
I w lewo. Super, no.
Był stop?
Jaki stop? A, a z której strony się jedzie?
A co?
Z lewej?
A, że ja tędy chciałam pojechać. No tak.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Jezu. Ale kamuń ze mnie. Nie no, tego też... Dobrze, że... Nie nagrywa pan?
No jak nie nagrywam?
Nagrywa pan dobrze.
No to wszyscy zobaczą.
A ja, ja chciałam powiedzieć, to ja dzisiaj muszę coś odwalić, żeby pan miał materiał.
<laughs> Tak.
No i proszę.
Nie po krawężniku.
Daleko nie było, nie trzeba było czekać. No to jest...
Kierunkowskaz, kierunkowskaz.
To jest hit.
Powiem prawdę, bo z tym samochodem, z tą taksówką bardzo trudno.
Z tym tutaj. O się dziewczyna chyba... Co zrobi? Przesiadła się. O. No serio, gościu?
W tym miejscu my zaparkujemy, przećwiczymy to, co im nie wyszło. Do tego miejsca trzeba się specyficznie zabrać. W to miejsce nie należy próbować wjechać na raz, tylko na korektę.
Do przodu.
Ale wybrał, wybrał egzaminator dosyć trudne miejsce.
Naprawdę trudne.
Trzeba po prostu umieć się za nie zabrać.
Ale to nie wyglądało, jakby ona korekta już yy, robiła.
Nie, ona próbowała chyba wjechać na raz, ale na raz to ograniczył jej ten Prius, ten y, szerokość drogi, bo z większego łuku może by tam się dało wjechać.
No. Myśli pan, że to, co my widzieliśmy, to już było po poprawce jej? Bo to dziwne to było.
Nie wiem, nie wiem co tam było. Myślę, że próbowała na raz tam wjechać.
A, może depnął, bo może się w tego niebieskiego chciała. Znaczy w sensie, no bo...
Nie wiem, ciężko polemizować, co tam było, prawda?
Mm.
Myślę, że od tej strony parkowali, nie od tamtej. A on pokazuje, jak powinno to pewnie wjechać.
To niech tu przejedzie i pokaże, a nie stamtąd, to łatwiej.
To znaczy, ktoś, kto ma wprawę, to ja też tam wjadę i na raz, prawda? Ale widać z daleka, że miejsce jest małe.
Mhm. Z parkowaniem też jest tak, że jednak się wybiera miejsce, które wie, że się wjedzie, nie? Na początku przynajmniej, jak się ma parkować.
To znaczy, prywatnie tak, no tutaj to wyznacza egzaminator stanowisko.
Czy tak powinnam stać tu?
Nie no, bez kierunku stoimy. Teraz dajemy kierunek i omijamy i parkujemy w to miejsce.
Dobra, czyli jadę na tamtego Citroena, tak?
Hmm. Tu bardziej do prawej jeszcze. O, zajechać za daleko. Skręt. I w takie miejsce można było tak to zrobić.
I że ja niby tu wykręcę?
Do tyłu tak, na maksa w prawo.
No tak, jak człowiek jest spanikowany, to nie myśli o tym za bardzo. Można też tak to zrobić.
Mamy prawo do jednej korekty.
Mogę wjechać tam blisko.
Nie, wystarczy na krawężniki, żeby nie wjeżdżać. A po co na więcej cofać?
A, no tak. <laughs>
Znaczy no miejsce patrząc z daleka no jest takie małe, także spokojnie dałoby się i na raz to zrobić. Ale bezpiecznie jest w ten sposób. Dobrze.
Zdałam.
Znowu. Zawrotka. Zagrożenie przy wyjeździe. Nie skręcam więcej kół, tylko jadę tyle.
No nie jest bardzo skręcony.
Tyle trzeba odprostować i jedziemy.
Mm.
On dalej nie może skręcać. Tu dopiero na maksa. O.
Okej, to jest mój błąd częsty, bo ja już od razu tak.
Tak, i to za to byłaby też niestety przesiadka.
Bam. Mhm. I tu powinnam dać tak?
Mhm. Z wjazdem byłoby dobrze, z wyjazdem lipa.
Tak. No właśnie, to już by był wstyd.
No co ten egzaminacyjny tu robi? Jedziemy w lewo. Pod prąd chciał wjechać. O, światło zepsute.
Tu w lewo, tak?
Tak. Chłopaki tak do Proszę
Mhm, mhm. No gość troszkę tak wyjechałeś.
Ruszenia. No jedziemy, jedziemy.
No ale ja byłam z jego prawej, ja miałam, um, okej, czyli były znaki.
Znaki były. Ustąp pierwszeństwa. Bardziej prawej strony się trzymajmy.
Myślałem, dobra, to do...
Na rondzie pojedziemy w prawo, czyli tam dalej na rondzie.
Mhm, pamiętam. To rondo. Bo tam y, ta ciągle.
Z tego pasa co jedziesz, jeśli pojedziesz prosto, nie zdajesz egzaminu. Ten pas jest tylko do tego skrętu.
A, tam dalej trzeba było, nie?
Sprzęgło. Jeśli miałbyś jechać na rondzie prosto, no jakbyś go tu zmienił, już problemu nie ma.
A, dobra. Bo ja pamiętam, że tam dalej ciągle, że nie można zmienić pas.
No tu dalej tak, ale tu masz...
No, w lewo. No, jeszcze tutaj jest jakieś też wyłączone ustąp pierwszeństwa.
No bo tutaj policjanci rządzą, ale pani tak hamuje, że pani nie wyjechała za tą linię zatrzymania.
A, a wjechałam nie.
No ale pani puściła hamulec i on za bardzo pani przyspieszył. Ja musiałem już dociskać ten hamulec.
Aha, wjechałabym za to pierwszą linię, tak?
No.
No tak, już, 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 już jestem na brzegu prawie tej linii.
No tak.
Ojej. A dzisiaj to jeszcze taki dzień jest, taki deszcz, śnieg pada, no to, no ale to zanim ja z, z, zapiszę się na egzamin, to już śniegu nie będzie padało, no chyba.
Nie wiadomo. Jeszcze w marcu jak garnce, nie? I kwiecień i plecień.
No, no, to, no tak. No tak, w kwietniu też może padać, tak.
Może.
On chyba do mnie mówi, tak?
Podjeżdżamy tak.
Każe mi tu zatrzymać się, tak?
Tak. Jedynkę sobie przygotować.
A ja wywaliłem oczy i tak się na niego patrzą. Teraz do mnie coś pewnie dmuchnie.
No, do, <laughs> do buchnie do pani.
E, e, e.
Czek czekamy. Kazał się zatrzymać i czekamy, jak nam dopiero do pozwoli zjechać.
Je.
O, teraz.
O, tak.
To znaczy, jak spro, sprowadza na prawy pas. Jak sprowadza nas na środek i wskazuje miejsce zatrzymania, to my musimy czekać, kiedy nam pozwoli ruszyć.
Aha. Aha, bo on nas sprowadza na środek.
Tak, on nas sprowadził na środek. On tam, myśmy ruszyli sami, ale on generalnie już tam tu kazał zatrzymać się i czekać. Jakby tego gestu nie zrobił, to generalnie no my sobie wybieramy moment zjazdu. Ale on to zrobił, to znaczy czekał, żeby nas przepuścić.
Mm. Kurczę, powiem krótko, że też trochę zgubiłam, jak on tak kazał mi się, tak coś pokazał mi tak do...
No i jakby tego nie zrobił, to generalnie pani wybiera moment, kiedy zjechać i jedzie, bo on stoi do nas bokiem.
Mhm. Aha, bo on zrobił takie coś, pokazał mi.
Tak, ale on zrobił, sprowadził, kazał czekać.
Mhm. Ja to akurat zauważyłam, ale tak sobie myślę, kurczę, co to jeszcze? No, no, no ja mam tu pierwszeństwo, to jadę. Ale już tutaj to, no już tutaj... A kurna. A ja już chciałam zjechać w lewo. Co ze mnie za człowiek.
Jakaś młoda dziewczyna <laughs> kieruje, ta starsza, mówi dać uczy.
Tu też gdzieś są za nami.
Kiedyś na jednym skrzyżowaniu w Jabłonnie policja kierowała, tak kierowali ruchem, tak poganiali ludzi, że taki starszy facet jechał, tak się rozpędził na zakręcie i w, i w, płot, tak, i w płot wjechał, <laughs> ta ją kieruje, gdzie ma stanąć.
A, to te dwie, tak? Ta je uczy, tak?
<laughs>
I tu jest już otwarty, nie?
Tak, jedziemy.
Tu akurat to to pamiętam z egzaminu tutaj, z tego teoretycznego.
Jedziemy. Z teoretycznego egzaminu?
Mhm. E, tak, tych policjantów trochę.
Że pani... A, że w ten sposób.
Mhm. Tak, ja pamiętam.
W prawo na skrzyżowaniu. Ten wjazd pierwszy po lewej wykorzystajmy i zawróćmy. I w lewo na Skrzyżowaniu. Właśnie. Jeszcze nie spotkałem osoby, co by tu poprawnie pojechała. Naprawdę, to jest takie zmyłkowe skrzyżowanie.
No strasznie.
Dlatego przyjechałem z tobą, bo byłem ciekawy, czy ty zrobisz to dobrze.
Nie pasowało, nie pasowało mi to, że ta linia jest po prawej stronie.
Zorientowałaś się, ale było za późno i podwójną przecięłaś.
Tak.
Spokojnie, spokojnie. Ale tutaj nie spotkałem się, żeby któryś egzamin, egzamin przyjeżdżał też.
Tak, w razie czego zapamiętam.
Nie spotkałem się, żeby tu był tu kiedyś egzamin. Jest trójka. I w lewo jedziemy.
Boże, to ten.
To jest podwójna. Jedziemy pod prąd. To jest nasz pas. Kierunek dajemy. Widać, jak ludzie są zorientowani. Ten się obok nas ustawi. To jest Goguś. Ale powiem szczerze, z kim bym tu nie przyjechał, wszyscy mają ten problem.
No bo jak życie utrudniają, no to po co tak?
Znaczy, no, <laughs> to tak jest jakieś tak to niewyraźnie namalowane, że wszyscy tego nie rozumieją. I dalej w prawo. Nie tutaj, szerzej.
A, bo tam przystanek ponownie.
No.
Muszę zwracać uwagę na te przystanki, bo ja...
Widać, że częsta gruba linia, to jest inna.
Widać, jeżeli patrzeć. <laughs>
Na skrzyżowaniu w lewo.
Jakie to są znaki?
Stop.
Stop? Gdzie tu jest stop?
Bez warunku. Oj, nie stop, nie, nie zak... Zakaz wjazdu, że, że tam, że tam droga, że tam droga jednokierunkowa, tak?
Zakaz, zakaz wjazdu. Tam jedziemy. Tak. Tu na swoją stronę. I od tej strony się skręca, tu w tą lewą.
No było coś takiego.
Możliwe, że robił dużo kilometrów i go podejrzewali, że może prywatne jazdy robi sobie służbowym samochodem.
Chyba tak. Chyba to pilnowano. Mhm.
No, bo to jak niestety szkoła, szkoła, która daje swój samochód, to to pilnują, żeby na tym ich samochodzie prywatnych jazd nie robić. No tam, gdzie ja pracowałem, w tamtej szkole też mi to pilnował.
Ale on robił to, ale to nic nie daje. Dlatego, że wie pan, no poszedł do Żabki i na przykład pół godziny, czy tam dwadzieścia minut siedział w Żabce. No i, i, i kto go sprawdzi, no? No, no fakt, że no ja, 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 ja sobie wtedy to, to tym się pobawiłam, tym się pobawiłam.
No nie.
No jakoś tak sobie umilałam to życie, ale... <laughs> Tak, ale ta kobieta przyszła tak, to światła sobie po w lewo.
W lewo, w lewo jedziemy. Jak sobie omilałam też.
Tak, ja po prostu światłami się bawiłam, przełączałam sobie biegi na sucho i tak o, jakoś tak, tak jakoś to żyło.
Dwójka wcześniej. Jedziemy, nie hamować.
No chcę dwójkę zrobić, o i tak na pół sprzęgle wjechać.
No jedziemy, pusto jest.
Pusto, a tamten jest daleko.
Daleko.